Ja to już taki jestem, do tańca i do różańca. Jestem pół Amerykanin, pół Polak. Każdy ma prawo wyboru. Sercem zawsze jestem z Polską, choć dzisiaj mój chleb jest tam właśnie, za wodą, za oceanem. Człowiek po prostu ma swoje miejsce i ma robić to w życiu, co ma robić. Miałem być piłkarzem, lubiłem koszykówkę i tak dalej, a kończyłem właśnie na pięściarstwie. Moja naturalna waga 97 rano, 8 kilo, także śniadanie golonka, obiad golonka, kolacja golonka, mama szykuje. Polacy się cieszą, są dumni ze mnie, że nie muszą uciekać z sali i tak dalej, wychodzić smutni, tylko jak to po dobrym piwie wychodzą i do rana drą się przy Prudential w Newarku, bo są dumni, że Polak wchodzi i walczy jak tygrys. Po to się trenuje 8 tygodni, by opanować, czy opracować taktykę na przeciwnika, czy to Andrzej, czy inny przeciwnik, tak zawsze tak samo. Ja nie wybieram przeciwników, ktoś mi ich podsyła. Polacy to naród, który lubi wojować, wojny przeżył, także i ringowe tak samo, czyli kochają tą dyscyplinę i trzeba im dziękować i być im wdzięcznym, że chcą oglądać nas przed telewizorami, jak i przyjść do hali. No i co tu więcej dodać, no zapraszam przed telewizory i kibicujcie nam, no bo jeżeli my nie będziemy pokazywać dobrego boksu, no to któż go pokaże? Uderza pierwszy gong i robota, jedziesz cios za cios. Szermierka, szermierka na pięści. Adamek jest w ringu, oglądajcie mnie.